Hydrant wewnętrzny można spotkać w budynkach użyteczności publicznej i zakładach pracy. Jest podłączony do sieci wodociągowej wewnętrznej i zamknięty w metalowej obudowie, czyli tzw. szafce hydrantowej, która wisi na ścianie lub znajduje się w jej wnęce. Szafki występują standardowo w kolorach czerwonych lub białych, ale mogą być też pomalowane na inny kolor. Ważne, żeby były prawidłowo oznakowane. Hydrantem wewnętrznym możemy gasić tylko pożary grupy A, czyli ciał stałych. Otwieramy szafkę hydrantową za pomocą zamocowanego na niej kluczyka. Wysuwamy bęben hydrantowy, na który nawinięty jest wąż i odkręcamy zawór. Rozwijamy wąż, zbliżamy się do ognia i przekręcamy prądownicę skierowaną na źródło pożaru. Gasimy aż do momentu ugaszenia pożaru lub przybycia straży pożarnej.